Witam, w tym filmie przedstawię unboxing telefonu Nokia Lumia 520. Nokia Lumia 520 to najprawdopodobniej najtańszy telefon z systemem Windows Phone 8, a przy tym dość dobrych parametrach. Telefon ma wymiary 119 na 64 na 9,9 mm i ma wagę 124 gramy. Okej, no i dosyć takiej teorii na początku, weźmy się do rozpakowania. Tak wygląda oto pudełko. Tutaj jest takie wyjście i się nam ukazuje telefon. Tutaj akurat w wersji żółtej telefon jest z bardzo dobrą obudową, nic nie trzeszczy ani nic. Wada jest tutaj, że ekran może się mocno palcować. To widać, może niekoniecznie na tym wideo, ale widać smugi po palcach. Poza telefonem mamy tutaj instrukcję obsługi krótką i oczywiście małą. Tutaj dalej pod takim jakby pojemnikiem na telefon jest karta gwarancyjna. Papier, w którym była bateria, ja już mam włożoną baterię do telefonu. Jeszcze poniżej znajdziemy słuchawki do telefonu. Ładowarki nie będę pokazywał, bo mam już wyciągniętą i taki oto kabelek USB do komputera i to wszystko, co znajdziemy w telefonie. Słuchawki tutaj wezmę, zapakuję z powrotem. To samo zrobię z kablem micro USB. Telefon ma typ karty micro SIM. Wkładamy ją poprzez ściągnięcie obudowy. Tutaj zahaczamy paznokciem i otwieramy obudowę. I tutaj jest karta micro SIM, karta pamięci micro SD i bateria o pojemności 1430 mAh. To ma być wydajna według tego, co piszą na stronie producenta. Jeszcze nie wiem, jak będzie z tą baterią.
Obudowa się fajnie zamyka, wszystko dobrze. Ekran ma 4 cale o rozdzielczości WVGA, czyli 800 na 480. Telefon ma czujnik orientacji, czujnik światła i otoczenia oraz regulację jasności. Ekran jest wykonany w technologii IPS i ma gęstość pikseli 235 ppi. I tutaj mamy po tej stronie przyciski głośności, ściszania i ściszania, przycisk blokady oraz włączania, migawka aparatu. Po prawej stronie to są przyciski, po lewej stronie nie ma żadnych przycisków. U góry jest tylko złącze na mini jack 3,5 mm. Na dole jest tylko wejście na ładowarkę micro USB. Z tyłu widzimy obiektyw aparatu 5-megapikselowego, logo Nokia i najprawdopodobniej wyjście na głośnik. Z przodu też mamy głośnik do rozmów, a pod ekranem mamy przyciski Szukaj, Windows i Wstecz. Ok, teraz uruchomię telefon. Telefon się dość wolno uruchamia, ale za to dość działa płynnie. Telefon ma dwurdzeniowy procesor o taktowaniu 1 GHz, a także 512 MB RAMu oraz pamięć wbudowaną 8 GB. Tego trochę jest użyte na system i zostaje nam jakieś 4. Tutaj poza kamerą piszę PIN. Ok, i tak się oto ukazuje interfejs telefonu. Telefon działa bardzo płynnie od początku uruchomienia. Praktycznie prosto z pudełka jest gotowy do pracy. Tutaj jak przedstawię teraz jest Windows Phone 8.0, a także inne tutaj przydatne rzeczy. Rozdzielczość 480 na 800.
Jedną z zalet tego telefonu jest to, że nie musimy ściągać rękawiczek, żeby cokolwiek robić na tym telefonie, ponieważ telefon wykrywa automatycznie to. To jest jedyny tego typu ekran, który nie reaguje na przykład na paznokieć. Jak widać tutaj z całym paznokciem. Wszystko pięknie, ładnie. A teraz sięgnę po moją L5. Jak widać, paznokciem już ciężko jest, chociaż też jakoś idzie. A teraz spróbujemy jakąś rękawiczką. Jak widać, mam rękawiczkę jakąś. Nokia działa perfekcyjnie. Jak widać. LG też jakoś sobie daje radę, ale widać, że urywa już. I to jest jedna z większych zalet tego telefonu, nie licząc także ceny, która wynosi, jak Nokia podaje, 700 zł bez aktywacji. W większości operatorów w abonamencie można dostać za złotówkę, tak jak na przykład w Plusie. I to tyle z unboxingu telefonu. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych moich filmików. Najprawdopodobniej będzie jeszcze recenzja tego telefonu. I mam nadzieję, że po jakimś czasie ten telefon dalej będzie taki płynny, jak jest na początku i że nie straci płynności. Tutaj jeszcze na samym końcu przypomnę o bardzo fajnej funkcji, którą Nokia dodała, przekaż moje dane, która za pomocą Bluetooth i sparowaniu między telefonami może przenieść wszelkiego rodzaju kontakty. Na przykład tutaj na L5 włączę Bluetooth i zrobię się widoczny. Widoczność urządzenia. Jak widać, E610 się pojawił. Powiąż. Wybieramy E610 znowu. Tak.
Jak widać, tutaj wyostrzę obraz. Wykryło kontakty, można dać start i skopiować kontakty. Ja tego nie będę robił, ponieważ już są tutaj skopiowane kontakty. Ale to jest bardzo dobre narzędzie, żeby dość łatwo przejść z innego telefonu, na przykład telefonu z Androidem, na ten telefon. A ponieważ tutaj nie mamy raczej synchronizacji kontaktów Google, tylko jest synchronizacja Microsoftowska, to może być ciężko. W dodatku w kontaktach znalazłem funkcję tylko importu z karty SIM, a to niekoniecznie jest zawsze wygodne. Teraz raczej zakończę ten unboxing i zapraszam do oglądania następnych moich filmików. Jak to już mówiłem wcześniej, mój kanał YouTube to youtube.com/pcpl2 i najprawdopodobniej, jak mówiłem, będzie recenzja tego telefonu. Więc do zobaczenia.